Tej członków
Kurwa cweluchy.
Rosja szykuje się do dużej ofensywy, między innymi w Donbasie.
E T dziewięćdziesiąt D P J.
Reporterka Radia Z Blanka Woźnicka śledzi przygotowania do tego.
Celuję, kurwa, patrzy na ten G P S, kamery, kurwa i,
Według zapowiedzi Wrog urządził między innymi broń przeciwpancerną.
i cweluchy. Wiedzieli, że wczoraj wlałem pięć litrów do busa, no to przecież dzisiaj trzeba mu zjechać do C P N-u. No to przecież
Uważa, że teraz Przygotował, żeby do niego dotarcie wśród dobrych na to na Ukrainie.
Wschodnie regiony Polski dziewięć i powiedzieć granicy rosyjskiej, co i dziś. Ciekawami, którzy mieszkają na przygranicznych terenach, że wojna w Ukrainie. I już po rozmowach, co usłyszałeś? Obawy są dalej w końcu biał, to teraz
trzeba, kurwa, uważać tak na te skurwesyny, skurwesyńskie, skurwesyńskie dziadostwo, kurwa, że skurwesyny.
w pobliżu Grodna czy Brześcia. Jest druga,
Jak już nie wie, kurwa, sam jedzie, to już nie wie, gdzie ma, kurwa, jechać. Kurwa, bo może by tu, może by tu, kurwa. Tam, gdzie robię, to tak samo, kurwa. Nie wiem, tam któryś z sąsiadów musi na pewno tam gdzieś z jakiejś, kurwa, kamery, kurde, lukać, bo przecież cweluchy, kurwa, celują jak ja pierdolę. Tylko się do tego nadawają, do niczego więcej. Świat jebanych, kurwa, cweli. Wystarczy tylko iść do nich do pracy, ja to akurat trochę robiłem. To wiem, wiem jak te pierdolone cweluchy u nich się pracuje. Najlepiej dwadzieścia cztery. Tam nie może być człowiek, kurwa, a musi być wydajny człowiek. A tu się, kurwa, śmieć, kurwa, już mówiłem, za nos, kurwa, złapie. Jebane cwele pierdolone. To ogólnie jak widać, to auta się powtarzają, to są jedne i te same cweluchy, to nie ma tak, że tylko jedni ci sami po prostu widać, że Ranger potrzebuje tylko cweli jebanych do swojego klanu.
Bo inaczej to by się, kurde, no, nie chce innych ludzi, bo no on wie, że jak cwela weźmie, to się nie zawstydzi nigdy za niego, bo on powie, no co, no co, no. A tak to jak weźmie takich normalnych ludzi, co tam zapierdzielają, no to kurwa, no to jak on będzie wyglądał przy takim, kurwa, no. On to z kogoś głupiego chce zrobić, no bo wiadomo, jak wiadomo, że cwele, no to tak mają. Pieniądze i chyba to nikogo nie dziwi. Kurczak bankier, żeby oni wszyscy byli tymi bankierami, to by byli jeszcze mądrzejsi, a tak to tak trochę ich tutaj blokuje. Fundusz ich blokuje po prostu. Ranger tak samo, żeby jakim bankierem był, to a tak to trochę, kurde, cwel jebany wyjebie kogo, bo to tam przecież kogo on cwela nie wyjebie, kurwa, bo on ich tam nawet szanuje, kurwa, tak się szanują, jak kurwa widać. Jeden z drugiego głupiego robi, jeden z